Witaj na Catch and Relax w kolejnym filmie, co prawda nie na feeder, także zapraszam Was na łowienie na spławik, na łowienie na przepływankę. Feeder następnym razem, a street fishing już w dniu dzisiejszym. Zapraszam, zostawcie łapeczki do góry, jeżeli jesteś nowy, możesz zważyć subskrypcję i lecimy. Jeżeli chodzi o zanęcanie, to tutaj mam przygotowany chleb, ale tym razem nie jest to chleb tostowy, jest to chleb zwykły, pszenny. Pożyczyłem od żony blender i zblendowałem ten chlebek. On ma smużyć, on ma dawać informację rybom, e, że można znowu coś zjeść. Zobaczymy, jak to zadziała. Jeżeli tu nic się nie wydarzy, to lecę na kolejną miejscówkę i na kolejną. No i mam nadzieję, że dużo się nie wydarzy. Nie chcę też tutaj mocno nęcić, ponieważ z jednej strony połowiłem tutaj mega charakterystyczna miejscówka, z drugiej strony, jeżeli chodzi o, o to, co później porobiłem, no to troszeczkę starałem się rozproszyć te ryby. Byłem na różnych odcinkach, nawet no różnica półtora kilometra na tej, na tej rzeczce i tam również nęciłem tylko po to, żeby te ryby się rozeszły. Chapeau bas dla każdego wędkarza, który lubi kombinować, znajdzie sposób, żeby te rybki sobie podprowadzić. Ja mam nadzieję, że uda mi się znaleźć taki sposób dzisiaj. Za moment dwa, trzy słowa o przepływance, o spławiku i jeżeli chodzi o gatunek, interesuje mnie cały czas ten sam, czyli klenie i e, nie wybrałem tego gatunku również e, przypadkowo, jeżeli chodzi o styczeń. Wydaje mi się, że są to ryby jeden z najbardziej aktywnych gatunków e, o tej porze roku. Łowię te ryby, e, które są aktywne. Tak samo jak ludzie chodzą tam pstrągi w tej chwili, ponieważ te ryby są aktywne. Szukanie w tej chwili e, ryb, które no niekoniecznie e, linów w styczniu da się? Da się oczywiście. No ale już nie tak dobrze jak na przykład klenie. To tak po części, jeżeli chodzi o część taktyki, a druga część taktyki za moment. Co daje mi ten chlebek w momencie, kiedy wpada do wody, zaczyna smużyć. Z drugiej strony tak mocno namoczony, on też nie popłynie zbyt daleko, tylko na jakimś etapie i dość szybko w porównaniu z takim suchym chlebem powinien znaleźć się również przy dnie. I kolejna część, jeżeli chodzi o moją taktykę, to jest szukanie ryb przy dnie. Z jednej strony jest to gatunek, który jest aktywny o tej porze roku, a z drugiej strony wszystkie ryby, niezależnie od gatunku, nawet tego aktywnego, raczej o tej porze roku, kiedy jest zimno, kiedy woda im głębiej, tym troszeczkę cieplejsza i wszystkie ryby schodzą niżej, dlatego pomimo tego, że aktywny gatunek, to staram się szukać również przy dnie i tam prowadzić zestaw, nawet na takiej zasadzie właśnie, żeby co jakiś czas był jakiś zaczep, e, raczej żeby był zaczep, żeby było więcej brań niż zaczepów, ale żeby te zaczepy występowały i tak, tak staram się prowadzić zestaw.
Ważne rzeczy podczas łowienia kleni i to akurat bardzo chętnie się z Wami podzielę, tak żeby widzowie mojego kanału mogli się e, też uczyć, a być może ktoś będzie miał jakąś informację zwrotną dla mnie e, i w tym wypadku to ja się czegoś nauczę. Pierwsza i wydaje mi się, że bardzo ważna rzecz, jak w każdym zestawie, jeżeli chodzi o spławik, jeżeli chodzi o e, zestawy takie do łowienia z gruntu, żyłka główna mocniejsza od żyłki przyponowej. Ja stosuję żyłkę główną zero dwadzieścia pięć. Tutaj również na przepływance, jeżeli prowadzę zestaw, to cały czas kontroluję napięcie żyłki. Cały czas spławik musi iść pierwszy, zanim dopiero i najlepiej w linii prostej ustawiona żyłka, bez żadnych balonów, bez żyłki, która wyprzedza ten spławik, ponieważ będzie problem z zacięciem, e, zwłaszcza na dalszych odległościach. Kolejna rzecz bardzo ważna to krętlik. Krętlik jest na tym zestawie, ponieważ jakiekolwiek większe frakcje znajdą się na haczyku, tak jak na przykład chlebek, e, skórka od chleba, czy nawet kukurydze dwie. E, dwie kukurydze już zaczną skręcać zestaw w momencie, kiedy będziemy wracać z takim zestawem. No i będzie nam się skręcał cały zestaw. Ten krętlik tutaj przeciwdziała temu. Bardzo ważny temat to jest węzeł przy haczyku. To mówiłem w jednym z poprzednich filmów. Jeżeli będziecie mieli byle jak zawiązany haczyk, możliwe, że będziecie tracić ryby, po prostu nie będziecie mogli ich zaciąć. Ja polecam węzeł bez węzła. I to jest węzeł, który, zobaczcie, w momencie kiedy zatnę, on powoduje jakby takie, ten ruch haczyka, taki wbijający się. Nie wyciąga haczyka, który leci równiuteńko, tak powiedzmy, że byłby tu haczyk, byłoby zacięcie i podczas zacięcia ten haczyk po prostu wylatuje z pyska ryby, tylko tutaj jest zrobiona na zasadzie takiej katapulty, takiej jakby pułapki na myszy, jakkolwiek to nazwać, że ten haczyk zacina. W tym miejscu, w którym doszło do zacięcia, to haczyk jeszcze wykonuje zacięcie. Oczywiście tych węzłów jest mnóstwo. Ja zdecydowanie polecam Wam węzeł bez węzła. Przypon, jaki stosuję, to jest zero siedemnaście, jeżeli chodzi o żyłkę główną zero dwadzieścia pięć i całe obciążenie mam tutaj. Zostawiam troszeczkę więcej miejsca, jeżeli chodzi o spławik. To nie jest sama antenka, tylko troszeczkę więcej wystaje mi tego spławika po to, żeby lepiej kontrolować zestaw, żeby lepiej widzieć branie. Czasami przytrzymuję zestaw, natomiast to, co ważne w prowadzeniu samego zestawu, właśnie żeby spławik szedł pierwszy, żeby był nie naciągnięty w żaden sposób. Zauważyłem, że ryby lepiej lubią w momencie, kiedy jest luz na spławiku. To, co ważne, to co chwilę jednak otwieram kabłąk, wysnuwam kilkadziesiąt centymetrów, kilkanaście, kilkadziesiąt centymetrów żyłki, znowu daję odpłynąć temu spławikowi, poprawiam na bieżąco, cały czas utrzymuję napięcie też na żyłce, Ale nie takie, które zatrzymuje spławik, ale tak, żeby w każdej chwili można było zaciąć. Z gruntem kombinuję tak długo, dopóki nie zacznie mi haczyć, ale jeżeli będzie haczył za dużo, to podnoszę go tak, żeby troszeczkę tylko haczył, a w innych miejscach przepływał. I moim zdaniem to jest najlepsza taktyka, żeby szukać w tym momencie ryb, pomimo tego, że są aktywne, szukać ich przy dnie. Kolejna rzecz to przeszukiwanie całej szerokości rzeki, czyli nie tylko i wyłącznie środkiem nurtu, ale jedna burta, druga burta albo zarzucanie pod sąsiednią burtę i na powrocie, w momencie kiedy przynęta oczywiście jest jeszcze na haczyku, na powrocie zatrzymanie spławika, ściągnięcie go na naszą burtę i puszczenie znowu przepływanki. Ostatnia rzecz, jaką mógłbym Wam podpowiedzieć przed zarzuceniem samego zestawu, to jest spławik. I przez chwilę używałem na jednym z tych wyjść takiego spławika dwugramowego, ale on bardzo ciężko wyciągał żyłkę. I dużo lepiej sprawuje się spławik trzygramowy, teraz mam czterogramowy założony, ten czterogramowy w ogóle bajka, jeżeli chodzi o wyciąganie żyłki ze szpuli. W momencie, kiedy chcemy dać temu zestawowi płynąć dalej swobodnie, to na gramowym spławiku, półtora gramowym, nawet dwugramowym spławiku będziecie chcieli otworzyć kabłąk, ale jeżeli nie będzie, to cieńsza żyłka automatycznie, a im cieńsza, tym znowu większe zmartwienie o to, że ten zestaw może się zerwać. E, także ja polecam do łowienia na przepływankę e, spławików od bolonki. Spokojnie poradzicie sobie z spławikiem od bolonki, tym bardziej jeżeli są różne wiry, zawirowania na, na rzece, e, różnego tego typu sytuacje, to taki spławik lepiej będzie wynoszony, on się lepiej utrzyma w różnego rodzaju właśnie wirach, takich, e, takich miejscach, gdzie taki cienki spławik zostałby wciągnięty momentalnie, ten jeszcze będzie miał tą wyporność przez swoją budowę. E, no i polecam taki czterogramowy, on lepiej wysnuwa e, żyłkę, jeżeli chodzi o e, dalsze prowadzenie zestawu. Cały czas liczę na klenia pięćdziesiąt plus. Ale zacznie się mniejszą rybką, zdecydowanie mniejszą. Nie zmienia to faktu, że takiej rybie też należy się szacunek. Już uwalniam kolegę. Absolutny maluszek tutaj rybka pod wymiar, ona chyba nie ma wymiaru, tu nie ma trzydziestu centymetrów. Bardzo zimna woda. Zdecydowanie chłodniejsza i zdecydowanie inaczej się to odczuwa. Dzisiaj jest osiem dziewięć stopni. E, zupełnie inaczej odczuwa się temperaturę wody przy ośmiu stopniach. Przy temperaturze wody podejrzewam, że koło trzech, niż jak jest zero stopni.
i wtedy włoży się ręce, no to jest ta różnica temperatur. Także zawsze pamiętajcie, że yy, liczy się punkt odniesienia. Jeżeli ktoś łowi ryby, czy szczupaki, czy klenie, czy jakiekolwiek inne yy, w odpowiednim rozmiarze, ale na jego miejscówce nie ma po prostu większych ryb, to nie dołujcie się, że ktoś łowi ryby dużo większe od was, bo po prostu na jego łowisku być może takie są do złowienia, a być może na waszym łowisku łowiąc mniejsze ryby, wy jesteście lepszymi wędkarzami. Albo tak samo dobrymi, ale chodzi mi o efekty, że szczupak siedemdziesiątka może być dużo większym szczupakiem niż szczupak dziewięćdziesiątka czy metrowy na innym łowisku. Rozumiecie, o co chodzi. Dlatego punkt odniesienia, tak samo jak z tą temperaturą wody. E, trochę filozoficznie, ale z takim przesłaniem, że jeżeli łowicie ryby i widzicie, że ktoś łowi większe, to wcale nie znaczy, że jest lepszym wędkarzem. Natomiast prawda jest taka, że jeżeli łowi większe ryby na tej samej wodzie co wy i robi to regularnie, no to już wtedy tak, to wtedy jest lepszym wędkarzem. Branie. Branie. Ciut większy, ale, ale nie dużo. Małe na razie te klenie. Także też. Natomiast ten już wymiarowy. Stykowo wymiarowy. Silna ryba. Chcę do wody już, więc nie będę go długo trzymał. Eee, wymiarowy, wymiarowa rybka na pewno. Akurat taka trzydziestka. Jeżeli chodzi o tę miejscówkę, to miałem nadzieję, że ona nie będzie cały czas dawała ryb. I, i, i cieszę się, że to się tutaj udało osiągnąć. Także te duże klenie już gdzieś się przeniosły, a te małe kleniki, no to myślę, że to nie jest cel większości wędkarzy, więc miejscówka, mam nadzieję, że sama się e, obroni. Bardzo się cieszę z tego powodu, bo, bo chodzi o dobro ryb i, i miejscówki. Ktoś tu przyjdzie, złowi sobie jednego małego klenia i nigdy więcej tu nie wróci, bo będzie wolał pójść gdzie indziej, a, a miejsce będzie spokojne i bezpieczne. Jeżeli chodzi o ryby, no to na tej pierwszej miejscówce dwa klenie, ale raczej można byłoby nazwać je klenikami. Dlaczego się cieszę, że nie większe? Bo zależało mi na tym, żeby tych większych tutaj nie było już po tych pierwszych filmach i z całym szacunkiem, ale ja naprawdę jestem daleki od tego, żeby dawać komuś coś na tacy, żeby przygotowywać komuś miejscówkę, na którą może przyjść i się nałowić. Dlatego nie podawałem miejsc nigdy w swoich filmach, nie mówiłem, jeżeli to są miejsca publiczne, nie podawałem miejscówek. Bardzo bliski jestem do tego za to, żeby promować to, żeby kombinować, żeby promować to, żeby starać się dostosować do ryb, żeby znaleźć odpowiednią taktykę, odpowiednią spożywkę, odpowiednią zanętę, odpowiednią przynętę, odpowiednio ją podać. Za tym jestem i, i to będę chciał dalej pokazywać na swoim kanale, ponieważ jeżeli ktoś w ten sposób będzie podchodził do wędkarstwa, to prędzej czy później znajdzie sposób na łowienie ryb. Oczywiście te ryby muszą być, ale jeżeli będą, to ktoś, kto kombinuje, ktoś, kto uczy się na błędach, kto analizuje, po pewnym czasie dobierze się. Będzie znał łowisko, poznaje, będzie znał zachowania ryb w tym łowisku albo ogólne zachowania, jako zachowania zwierząt, w zależności od pory roku i tak dalej. A to jest branie? Wygląda trochę jak branie. To jest branie. To jest branie. To było branie, czy jest? Jest. A szybko się zainteresował, bo od razu tutaj tak naprawdę po tym, jak przynęta wpadła. Ojejku, mamy leszczyka lub krąpka. Chodź, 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 siłaczu. To jest chyba... No chodź, to jest chyba krąpik. Tak, mamy krąpia. Czym się różni krąp od leszcza? E, no ten ma tutaj zdecydowanie bardziej takie różowawe, wielkie oko jak u krąpia. No nie masz tak wysuwanego pyska jak leszcz, to nie ma. E, krąp, zdecydowanie. A co ciekawe, ten krąp miał więcej siły niż te kleniki, które złowiłem na początku. Będę kończył te dzisiejsze zmagania. Chciałem przekazać Wam właśnie to, że da się łowić z marszu, efekty są jakie są. Lepiej oczywiście miejscówkę sobie wypracowywać, poświęcić jej czas, zrobić tak, żeby była fajna i zadbana, bo im bardziej coś zadbane, tym lepsze przynosi efekty. Natomiast co? Natomiast trochę się nagadałem. O panie, ale urwał. Zupełnie inne miejsca będą typowane na następne wyjazdy, także jeżeli chcesz zobaczyć, co się jeszcze będzie działo, to zapraszam do subskrypcji. Stałych widzów zapraszam też do oglądania moich dalszych wyczynów w tym roku. A jeden z kolejnych filmów będzie to film oczywiście, albo nie oczywiście już w tym momencie, <laughs> ale z wyjściem i łowieniem na spinning. A właśnie dzisiaj odebrałem dosyć ciekawe przynęty.
Które się zastanawiałem już od dłuższego czasu, czy ich nie zakupić. Właśnie pod klenia. Jeden z kolejnych filmów będzie to wyjście za kleniem, ale już w wersji na spinning. Dzięki wielkie za odwiedziny. Przede wszystkim bardzo się cieszę, że nie połowiłem tak jak wcześniej, a to oznacza, że przed publikacją tych właśnie kolejnych filmów, gdzie połowiłem, mam spokojne sumienie, że nawet jak ktoś tu przyjdzie na te miejscówy, to nie będzie miał tak łatwo, jakby miał, gdybym wrzucił je od razu tego samego dnia albo dzień później po tym, jak się nałowiłem. Także bardzo się cieszę. I do zobaczenia na kolejnych miejscówkach, na kolejnych rzekach, nie tylko tutaj, i na kolejnych filmach. Jeszcze raz dzięki za odwiedziny, pozdrawiam, a jeżeli wybierasz się na ryby, to oczywiście połamania nad wodą.